Wielki gigant, ogromnej ilości zarażonych i jeden z większych wrogów, do którego naprawdę nie byliśmy przygotowani. Czy sobie poradzę w tym odcinku? Zobaczcie sami. Hej ekipa, witam was w Staniu, witam was ponownie w They Are Billions. Kontynuujemy naszą rozgrywkę Likwidacja hord zarażonych, to jest nasz główny cel, a tak właściwie to przejęcie, wydarcie z ich dziwnych rączek całego terytorium i zaosiedlenie nowymi osadnikami. Co dzisiaj spotkamy, co dzisiaj, z czym walczymy, jak będzie wyglądała ta rozgrywka, to się zaraz okaże. Natomiast dziękuję wam za wszystkie komentarze, dziękuję za waszą aktywność, praktycznie byliście jednomyślni, wybraliście do dalszego rozwoju balistę i w tym kierunku właśnie pójdziemy. Powiem szczerze, że chwilkę się zastanawiałem, gdzie pójść, bo terytorium olbrzyma samo w sobie mówi, że tam jakiś gigantyczny olbrzym jest. Samotny las, mamy poziom trzeci i mamy jeszcze przylądek sztormów, który chyba najbardziej mi by odpowiadał, ale kurczę, no nie mogę sobie odpuścić, żeby nie dowiedzieć się, co to za olbrzym jest, więc terytorium olbrzyma. Kontrola nad tymi zimnym obszarem jest kluczowa dla całkowitego przejęcia północnych gór i zablokowania dostępu zarażonym spoza łańcucha górskiego. Zwiadowcy dostrzegli zarażonego olbrzyma. Gigantyczny rozmiar tych stworzeń spowodowany jest jakimś nieznanym efektem wirusa. Jak gdyby był mutacją. Twoim celem jest pokonanie olbrzyma, który przybywa na północnym wschodzie i pozbycie się wszystkich zarażonych z okolicy. Zachowaj czujność, gdyż w pobliżu olbrzyma, jeśli zwabisz go do kolonii, zanim zwerbujesz armię, skończy się to katastrofą. I oczywiście mamy taki efekt specjalny mapy, bardzo zimna pogoda, gdzie mamy minus 30%, właściwie plus 30% więcej energii musimy wydać, więc większe zapotrzebowanie na energię. Dodatkowo mamy zlikwidować wszystkich zarażonych i jeszcze liczebność kolonii 1000. Zobaczymy, mamy na to 67 dni. Okolica wydaje się spokojna, ale to tylko pozornie, słuchajcie, nie ma hord, nie ma ataków, nie będzie walki o przetrwanie jak do tej pory, ale jest jedno ogromne, gigantyczne wyzwanie. Wyzwanie w postaci tego to zarażonego olbrzyma. Skażone ciało tego człowieka rozrosło się do niewyobrażalnego rozmiaru, jego gruba skóra czyni go niemal niewrażliwym na broń małego kalibru. No, czyli zwiadowczyni nie mają tu co robić, pewnie żołnierze też będą mieć trudny orzech do zgryzienia. Widzicie, pancerz ma tutaj prędkość 4, kurczę, prędkość 4, w porównaniu nasze zwiadowczynie mają prędkość 4. Okej, prędkość zwiadowczyń. Interesujące. W każdym razie wygląda naprawdę imponująco. Naprawdę jednostka będzie groźna. No ale w takim razie, słuchajcie, nie ma co przedłużać. Bierzemy się za czyszczenie tych okolicy, bierzemy się za rozbudowywanie i będziemy tworzyć nową osadę na terenach północy.
Jak widzicie, udało mi się porządnie wyczyścić tą stronę, wszystko ładnie wyczyszczone. Wprawdzie wychodzą ciągle tu zombiaki, nie ma żadnych hord, ale zombiaki wychodzą z zagranicy mapy, więc trzeba się murować, trzeba zestawiać, trzeba przede wszystkim szkolić nowe jednostki, co właśnie będę czynił, tylko nadal nie mam dostępu do żelaza i nie wiem, jaki będzie tutaj kierunek tego. Póki co produkujemy nasze zwiadowczynie, tutaj powsadzam ich pojedyncze do powierzach, aby pilnowały, a my powoli będziemy szukać żelaza, które jest naprawdę kluczowe dla dalszego naszego rozwoju. Po długich bojach, walecznych bojach, jak widzicie tutaj ciągle nasze balisty już pięknie zdają egzamin. Bardzo mi się podoba, ale w końcu, słuchajcie, udało mi się pozyskać żelazo. Mamy żelazo w końcu, możemy rozpocząć produkcję naszych żołnierzy, których naprawdę będzie nam potrzeba, sądząc po tym, ilu tutaj jeszcze jest niebezpieczeństw, ilu zarażonych się kręci w okolicy. Staram się tutaj czyścić jak mogę, ale powiem wam naprawdę, to jest ciężki kawał do zgryzienia, ciężki kęs tak naprawdę do przełknięcia, bo tutaj jest naprawdę tych zarażonych cała masa, cała horda. No i obawiam mnie, bardzo, bardzo się martwię o tego giganta, który tam się gdzieś czai. Widzimy całe szczęście na mapie go, że on się tu kręci, ale kurczę, wolałbym go, jakby on tu jeszcze nadal siedział, zamiast wychodzić na spacerki. No, panie kolego, tak to się nie robi, ja jeszcze jestem niegotowy. Dzień 57, 742 obywateli, 10 dni do końca i jeszcze bestia, która się tu skrywa, niepokonana. W tym momencie moja osada wygląda tak, że wszędzie, gdzie się dało, postawiłem domy, wszystkie namioty zostały praktycznie zmienione na domy, będę musiał jeszcze paręnaście sztuk dobudować, ale jest haczyk. Nie mamy jedzenia, nie mamy możliwości wyciągnięcia nigdzie jedzenia, bo tu jest ciągle śnieg. Tutaj jeszcze się pojawiają zarażeni, tutaj się gdzieś kręcą. A ja tutaj stawiam, słuchajcie, linię Maginota. Dla tych, którzy wiedzą, czym była linia Maginota, to serdecznie gratki. Natomiast my, no to my co tu robimy, po prostu bierzemy nasze zwiadowczynie, kierujemy je tutaj i postaramy się tutaj jeszcze tych żołnierzy weźmiemy, oczyścimy ten cały teren, który mamy i w końcu trzeba zrobić taki myk.
Do you need me? Come on.
Postaram się tego wielkiego giganta, zarażonego olbrzyma skierować właśnie na tą linię, żeby tutaj było to starcie, największe starcie wszechczasów.
That will be easy.
Energii nam brakuje, to zaraz energię ogarnę, spokojnie, nie takie rzeczy się robiło, więc tego giganta postaram się w tym kierunku ściągnąć.
Is everything okay?
Oczywiście mocno teraz będę hałasował i będę chciał, żeby ten gigant właśnie w tym kierunku do nas przyszedł.
Come on. All right.
Mam nadzieję, że taki będzie cel. Pamiętamy, że nasi żołnierze mają zbyt małą prędkość, żeby z gigantem się mierzyć bezpośrednio w walce.
Orders, sir.
No i atak też, ale za to
All the way.
Oh, here we go again.
zwiadowczynie powinny sobie dać radę, więc tutaj zwiadowczynie także lekko wypuszczam.
Roger that. Gotcha.
Tu żołnierzy już przegrupowuję i postarajmy się, żeby ten gigant właśnie tu już przyszedł.
Waiting on orders. Understood.
Jak pokonamy giganta, to już jesteśmy na dobrej linii do powrotu właśnie do nas tutaj, żeby budować się dalej, z tym wszystkim.
Let's go. All right. Let's go. Perfect.
Tutaj jeszcze mamy kawałek zielonego, mam nadzieję, że uda nam się to przedsięwzięcie wykonać.
Attention. Great idea, sir.
Natomiast jak to nam wyjdzie, bić się, bić się tutaj, co?
Let's go.
Nie przestawać, halo. Tłuczemy się i staramy się tylko giganta do nas ściągnąć, żeby on tutaj poszedł za przynętą. Zobaczymy, czy nam to wyjdzie.
Guide me to the infected. Come on.
Idzie gigant, jest tu gigant, jest tu gdzieś gigant, słuchajcie, jest tu gdzieś gigant, ja go widzę, ja go tu widzę, zaraz, o, mam nadzieję, że jest, dobra, chodu, chodu, wszyscy tutaj, wszyscy, szybko, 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 szybko,
Let's go. Great idea, sir. All the way. Our soldiers are in trouble.
What's up?
szybko, zwiadowczynie też do tyłu, tyłu, tutaj jest, szybko, ja wiem, że gigant jest potężny, ale widzicie, on się strasznie denerwuje, idzie za nami, chodź gigancie, chodź, chodź tutaj, powalczymy sobie, no nie, nie zatrzymywać się,
Any infected around?
Orders, sir.
co ty gościu robisz, uciekaj, uciekaj, szybko, szybko, szybko uciekać.
On your orders.
Dawać mi tutaj żołnierze, jeszcze żołnierz tutaj, kurczę, tak blisko, bo o, jest, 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 chodź, chodź kolego, chodź, idziemy, wszyscy tutaj, wszyscy tutaj, wszyscy stawać się, wszyscy się zastanawiać tutaj, zwiadowczynie do
That will be easy. All the way. Perfect. Do you need me? Units under
Yes, tell me.
tyłu, zwiadowczynie, żeby jeszcze trochę tego giganta ściągnąć, mam nadzieję, że sobie poradzą, no gigant zdecydowanie idzie za nami, to mi bardzo się podoba, to mi jest na rękę, proszę, chodź gigant, chodź, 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 chodź gigant, Szybko tutaj, szybko do nas zapraszamy, serdecznie zapraszamy.
Be quick. Gotcha. Yeah. Gotcha. Yeah. Yes. Yeah. Yes. Great.
Tutaj mury stawiamy. Okej, zwiadowczyni padła. Ciekawe, że zwiadowczyni padła, ale mam nadzieję, że teraz się uda go ściągnąć. Chodź, gigant, chodź, chodź maleńki tutaj do nas, tutaj. Wszyscy żołnierze, wszyscy tutaj, kogo mogę tutaj. Balisty powinny sobie dać radę, mam nadzieję, że tak. Już będziemy napakowywać, bić go, bić go, bić go. No gigant naprawdę potężny tutaj jest. Bić go, dajcie czadu, dajcie czadu tutaj. Okej, jak widzę, no tego się nie spodziewałem. Więc mam nadzieję, że mury wytrzymają. Dobra, do tyłu, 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 tutaj. Cofajcie, okazuje się rzeczywiście, gigant też zaraża. Gigant też ma tutaj sporo do powiedzenia w tym temacie. Jest! Gigant padł! Dobrze, mamy to!
Monster kill. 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 Kill.
Mamy to! Gold Slayer level pierwszy, <laughs> mamy to! Słuchajcie, teraz jest koniec, koniec czasów zarażonych. Mamy tylko chwilę, żeby tutaj przejąć te tereny, więc szybko, szybko ciśniemy teraz. A tutaj oczywiście balisty sobie naprawię.
The train has arrived at the station.
964, mamy 65 dzień, 964, 978, słuchajcie, rośnie z każdym momentem, mamy tyle, zombie zarażeni, wszyscy stali wybici do nogi, zostało nam naprawdę niewiele, niewiele, żeby to zwyciężyć, więc staramy się stawiać gdziekolwiek się da jedzenie, jedzenie jest naszym głównym wrogiem, tak naprawdę nie zarażeni, ale braki z jedzeniem, nie ten gigant, ale braki z jedzeniem, jedzenie tutaj jest naprawdę na wagę złota.
Building completed.
I chwila prawdy, słuchajcie, chwila prawdy, czy uda nam się zdobyć to, co chcemy? Mamy to, mamy, tak, jest zwycięstwo! Tego pragnęliśmy, tego to osiągnęliśmy, wynik końcowy sami widzicie. I teraz, jak widzicie, pojawiła się kolejna horda, horda zarażonych 3072. I to wszystko są świeżutkie, zarażone potworki. No to wesoło, wesolutko. W każdym razie na pewno na hordę raczej się na razie nie wybieram. Kolejne rzeczy, samotny las albo przylądek sztormów. Gdzie się wyruszymy, gdzie się udamy, tego jeszcze nie wiem. To też od was możecie dać mi propozycję, gdzie według was warto wyruszyć. Czy według was wyruszyć na przylądek, czy może samotny las, bo horda, no nie czuję się, żebym tam wyruszył w tym kierunku. Natomiast jeszcze mamy, słuchajcie, 220 punktów badań i możemy teraz poprawić myślistwo, czyli chata myśliwych jedzenia, zwłaszcza że jedzenie, jak widzieliście, w tym zadaniu, w tej ostatniej mapie, którą teraz zrobiliśmy, było bardzo, bardzo ciężko. Centralnie na minimum wbiliśmy, na minimum, więc może być trudniej, coraz trudniej. Tutaj mamy zmechanizowany magazyn, mamy także barykady, mamy medycynę, mamy optykę, mamy żniwa zbóż, czyli mamy jakieś farmy. Tu jeszcze mamy handel, mamy prefabrykaty, to da nam balistę za free. Mamy tutaj bardzo dużo rzeczy, tutaj w kierunku mamy snajpera, tu mamy jakiś globalny zasięg, jakiś cud, niemy obserwator. Co to jest? Nie wiem. W każdym razie mamy 220 punktów do wydania. No to na pewno te pierwsze dwie linie można by spróbować zrobić recykling ciał. To byłoby bardzo fajnie pójść, ale na to raczej nie starczam punktów. W każdym razie widzicie, co mamy, więc zasugerujcie, co odkryć, co rozwinąć, co rozbudować. Natomiast dziękuję wam serdecznie dziś. Dziś było naprawdę rewelacyjnie. Ten gigant naprawdę był ciekawy, choć przyznaję, większym zagrożeniem czuję, że jest brak jedzenia w tym momencie. Za dziś wam ogromnie dziękuję. Jeżeli wam się odcinek podobał, zapraszam was serdecznie do łapkowania, do polecenia i do komentowania. Dajcie znać, że wam się podobało i dajcie znać, co sądzicie o nowym formacie filmów. Za dziś wam ogromnie dziękuję. Trzymajcie się ciepło. Pozdrawiam was, Staniu. Na razie, hej!